Siema, siema, witam serdecznie, zapraszam na kolejny odcinek z serii Remont mojej makiety. Dzisiaj zajmiemy się robieniem drogi z gipsu szpachlowego. Zapraszam do oglądania.
Narzędzia, których dzisiaj będziemy używać, to szpachelka, coś do mieszania, ja tu mam akurat kawałek drewienka, małe wiaderko na gips, pisak, kawałki tektur, calówka, no i oczywiście gips szpachlowy. Jak widzicie, mam tutaj budynek ze starej makiety. Jest to warsztat samochodowy. Jeszcze jest zakurzony, więc nie robi wrażenia, ale jak się go wyczyści, to będzie ciekawy dodatek na makiecie. Tu sobie plus minus odrysowałem, gdzie będzie stał. Przed budynkiem wiadomo, trochę placu, jakiś mur zrobimy, brama. No i droga, która będzie szła koło torowiska i gdzieś tam znikała. Tutaj jeszcze może ze dwa domki z ogródkami, oświetlenie przy ulicy i myślę, że wystarczy. No to co, zaczynamy. Przyszykowałem tekturkę. Stara oryginalna droga miała siedem i pół centymetra, więc nową postanowiłem zrobić w tych samych wymiarach. Najpierw musiałem sobie zrobić zarys tego zakrętu. Oczywiście za pierwszym razem nie wyszło, więc trzeba było zrobić małe korekty. Prosty kawałek jest łatwiejszy, więc poszło szybko. Oczywiście ten drugi łuk według mnie był gorszy do wyprofilowania, no ale się udało.
Przyszedł czas na wycinanie. No i tu trzeba dodać do używanych narzędzi co? No nożyk. Ktoś się zapyta, czy nie lepiej kupić gotową drogę. Hmm, może i lepiej. Ale po pierwsze, musiałbym wszystko czyścić do zera, co nie jest łatwe. Po drugie, nie chcę wydawać dodatkowej kasy. A po trzecie, wydaje mi się, że to, co zrobię sam, nie będzie wyglądało cukierkowo i nienaturalnie. Tektury połączyłem taśmą dwustronną. Zaznaczyłem pisakiem linię, gdzie mam przykleić przyszykowane szablony. Jeszcze raz złapałem wymiary i znowu taśma dwustronna. Dlaczego taśma dwustronna? No, żeby przy nakładaniu gipsu szablony się nie przesuwały. I tak wygląda nasz szablon przed nakładaniem gipsu. Gips rozrobiony. Trzeba tylko pamiętać, żeby nie był ani za gęsty, ani za rzadki. Konsystencja takiego masełka jest najlepsza do rozprowadzania. Powoli nakładam i rozprowadzam.
Kiedy gips podeschnie, delikatnie odklejam tekturki. Wtedy możemy ładnie nożykiem wyprofilować ranty drogi. Po całkowitym wyschnięciu możemy delikatnie przejechać papierem ściernym dla wygładzenia nierówności. Rozrobiłem farbę akrylową, trochę jaśniejszą, ponieważ pomalowałem już raz, ale kolor wydawał mi się za ciemny. Farbę nakładam pędzelkiem, ale poprawiam małym wałeczkiem. Wałek nadaje nam taką fajną fakturkę takiej skórki pomarańcza. Farba wydaje się za jasna, ale ona jak wyschnie, to zrobi się trochę ciemniejsza. Po wyschnięciu okleiłem drogę taśmą malarską i uformowałem z drobnego piasku pobocze drogi.
Wykorzystałem starą dziurę po kablach i zamontowałem latarnię uliczną, żeby potem już nie wiercić. Piasek spryskałem wodą i nałożyłem klej. Jeżeli ktoś już oglądał moje poprzednie filmy, to wie, jaki klej używam, a jeżeli ktoś jest pierwszy raz, to jest to klej Wikol rozrobiony z wodą jeden do jednego. Po wyschnięciu ściągnąłem taśmę i jak dla mnie bomba. Po środku zostawiłem trochę miejsca, bo tam będą domki, więc jeszcze nie wiem, jak będzie to wykończone. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Trzymajcie się, hej!